Hej, tylko nie wlatuj do strefy tropikalnej.
Ale tam jest tak wiele wspaniałych kwiatów.
Niestety mamy tutaj małą awarię. Tam w środku jest wielki, wielki, ogromny kwiat. Największy, jaki kiedykolwiek widziałam.
Rety, naprawdę? Ale to brzmi cudnie.
My też tak myślałyśmy. A potem kwiat rozkwitł. Okropność, cuchnie jak zgniłe mięso. Ledwo zdołałyśmy uciec, zanim smród nas nie wykończył.
Ojej, to naprawdę brzmi strasznie. Ale to jak się pozbędziemy tego kwiatu?
No cóż, kwiat to kwiat. Zapewne za kilka dni przekwitnie. Albo szybciej, jeśli jakaś pszczoła by go zapyliła. Ale z tym to powodzenia.
Ale mówisz, że śmierdzi jak zgniłe mięso, a może ten kwiat zapylą muchy? Ło, rety! Nie dam rady ani kroku dalej. O fe, ten smród! O, to faktycznie śmierdzi. Ale much tu nie ma. Fe, co za smród! I też nie ma tu much.
Mordo, spaduwa stąd! To jest nasz śmietnik i nasze śmieci.
Nie chcę żadnych śmieci, ale potrzebuję waszej pomocy.
O mordko, ale czad!
Znaczy, że co? Nie pomożecie nam?
No przecież, że nie. Mamy śmieci, słońce świeci. Kto by chciał gdziekolwiek lecieć?
W strefie tropików jest wielki kwiat pełen cuchnącego mięsa. Przecież to dokładnie to, co uwielbiają muchy.
Trudno, my nie lecimy, nie zmusisz nas.
Pewnie to i lepiej. Słyszałam, że wy, muchy, jesteście tak powolne, że kwiat i tak by zwiędnął, zanim nawet wystartujecie.
O w mordę, mordo, zjechałaś nasze latanie. To jest no po prostu niefajne, mordo. Lepiej przeproś, zanim się wkurzymy.
Że co? Przecież tylko powiedziałam prawdę.
My, muchy, jesteśmy za najfajniejszymi lotnikami, mordo.
Więc tak, a może to udowodnisz, mordo?
Wow, wyzywasz mnie na pojedynek, pszczoło?
Wyścig. Ty wygrasz, ja przeproszę. Ale jeśli ja wygram, ty i twoi koleżkowie zrobicie to, o co proszę.
O ca, umowa stoi, mordo.
Dobra, no mordko, spoko. Zrobimy, co mówisz, pszczoło.
Wreszcie. No to lećcie do strefy tropikalnej i cieszcie się smrodem. To nie takie złe, prawda?
Dobra, mordeczko, no niuchniemy.
To chyba najbrzydszy kwiat na świecie. Ale przynajmniej smród przeszedł. Widać, muchy naprawdę go zapyliły.